Na swojej recenzji Mavica Air dwa, czyli poprzednika tego drona, mówiłem, że jest to coś takiego pomiędzy czymś bardziej wakacyjnym, na przykład Mavic Mini, a czymś takim bardziej profesjonalnym, na przykład Mavic dwa Pro. Na papierze wygląda na to, że większość tych ciekawych i profesjonalnych funkcji z Mavica dwa Pro zostało przeniesione właśnie do tego drona, czyli do Mavic Air dwa S. Bo mamy tutaj jednocalową matrycę, dwadzieścia megapikseli, nagrywanie w dziesięciu bitach, a oprócz tego nowy Active Track, no i oczywiście OcuSync wersja trzecia. Zrobimy sobie dzisiaj takie małe porównanie, oczywiście do poprzednika tego drona, ale też do innego, który też ma jednocalową matrycę. A to wszystko jest możliwe dzięki GoHero kropka p l, dzięki nim mogę Wam robić te recenzje niesponsorowane i niezależne, zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od jakości wykonania. No słuchajcie, w zasadzie to jest ta sama, powiedzmy, buda co poprzednik. E, tutaj niewiele się zmieniło i oczywiście jest bardzo dobrze. No, plastiki są najwyższych lotów, wszystko jest świetnie spasowane, nic tu nie stuka, nic nie puka, e, także do tego ciężko się przyczepić. E, tutaj mamy te dwa nowe czujniki. Jak sobie tego drona weźmiecie o, w ten sposób, to trochę wygląda jak takie Porsche z góry albo jakieś autko z G T A dwa. E, mają oczywiście nam pomóc w śledzeniu i omijaniu przeszkód, tak żeby było bezpieczniej. Z przodu oczywiście najważniejsze, czyli ta kamera. No, tak jak mówiłem, mamy tutaj jednocalową matrycę dwadzieścia megapikseli. E, także jestem bardzo ciekaw, jak to się będzie spisywało. Mimo wszystko jest to bardziej takie rozwinięcie niż zupełnie nowa generacja. No, sam producent nazwał to R dwa S, a nie R trzy. Zatem aż tak nie będę skupiał się tutaj na tych wszystkich pierdołach. Jeśli ktoś chce bardzo zgłębić temat, y, ogólnie serii R, no to odsyłam tutaj do filmu, a tutaj skupimy się głównie na tym, w czym przede wszystkim są inne. Zacznijmy więc od różnic względem poprzednika. Na zewnątrz, poza paroma detalami, nie różni się prawie niczym, tylko dodatkowymi czujnikami z przodu, więcej o nich później, nową kamerą, o tym również za chwilę i to w zasadzie tyle. Nawet baterie są identyczne i kompatybilne ze sobą, więc jeśli macie jakieś z Aira dwa, to możecie na nich latać. Sporo zmian jest tutaj pod obudową. Mamy więcej anten, które poza nowym systemem AirSense, który znamy z D J I F P V, mają poprawić zasięg lotu. Oprócz tego trochę inne bebechy niż w przypadku R dwa, zatem przekładka kamery, która była możliwa w przypadku D J I Mavic Pro dwa, tu niestety się nie uda. Całość waży poniżej sześciuset gramów, więc teoretycznie kwalifikuje się do klasy A jeden C jeden. Mówię teoretycznie, bo nie mamy tutaj oficjalnie nadanej, ym, klasy przez producenta, przynajmniej jeszcze. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to tutaj odsyłam do filmu. Nad bezpieczeństwem lotu czuwają tutaj czujniki zbliżeniowe prawie z każdej strony, nie mamy ich tylko na bokach. Oprócz tego system nawigacji G P S oraz GLONASS. Co ciekawe, w specyfikacji nie znalazłem tutaj Galileo. Oczywiście, jak w przypadku wszystkich dronów tego typu, gdybyśmy stracili zasięg, to dron za pomocą tych G P S-ów wróci na miejsce startu. Dron świetnie trzyma swoją pozycję i gdybym miał porównywać do latania zwykłym R dwa, to nowy R dwa S jest, ym, zdecydowanie zwinniejszy.
Szybciej się rozpędza i ogólnie tak dynamicznie się zachowuje, trochę jak Phantom cztery Pro. Mi w każdym razie to odpowiada. Mamy tu nowy OcuSync wersja trzy i trzeba przyznać, że jakość tego podglądu jest naprawdę dobra. Z drugiej strony, gdy kolega kolegi testował zasięg, to wyszedł bardzo podobnie jak w przypadku zwykłego R dwa. Może był minimalnie stabilniejszy. Być może przeróbka na F C C jakoś by tu pokazała te różnice, ale tak prosto z pudełka uważam, że dużych zmian nie ma. Co nie zmienia faktu, że to wciąż świetny wynik przy takich umiarkowanych zakłóceniach uzyskacie jakieś dwa do dwa i pół kilometra. Koledze kolegi udało się tyle uzyskać nawet w takim terenie lekko zabudowanym. Oczywiście wszystko zależy od tego, gdzie latacie, jakie macie zakłócenia u siebie, ale muszę przyznać, że ten system jest naprawdę stabilny. D J I chwali się tutaj też nowym Active Trackingiem, ale znowu nie zauważyłem jakichś nie wiadomo jakich różnic. Na pewno na plus są te czujniki na górze, bo poprzednikowi zdarzyło się tak randomowo podnieść lot. Nigdy mu się to nie zdarzyło, będąc pod jakimiś gałęziami, ale mimo wszystko. Tutaj no, czuję się trochę spokojniej, wiedząc, że w razie czego coś nam zerka do góry. Z nowości mamy też Master Shots, czyli po wybraniu celu, na przykład mnie, dron automatycznie robi serię ujęć, orbity, naloty i tak dalej. Fajne, bo nie są to takie typowe quickshoty, jak na przykład boomerang, które już mocno wszystkim się przejadły, tylko gotowe ujęcia, które potem możecie sobie pociąć i wykorzystać na montażu. Mamy też taki bezpieczny tryb lotu. Generalnie to jest coś takiego, że po prostu nie pozwoli nam latać na boki, tylko na przykład lecąc do przodu i chcemy skręcić, no to cały dron będzie się tak przechylał i skręcał trochę jak samolot. Albo wiecie jak co? Jak najłatwiejszy tryb w dronie D J I F P V. Okej, my tu gadu gadu o pierdołach, a przecież trzeba porównać kamerę, bo w końcu to jest największa zmiana. Mamy tu jednocalową matrycę dwadzieścia megapikseli, ogniskowa to dwadzieścia dwa milimetry, w R dwa było to dwadzieścia cztery, więc tutaj jest szerzej. F dwa osiem i niestety jest to stała przesłona, nie mamy tutaj możliwości jej zmiany, więc będziemy musieli się częściej posiłkować filtrami N D. Kamera nagrywa maksymalnie w pięć i cztery K, trzydzieści lub dwadzieścia pięć klatek oraz cztery K do sześćdziesięciu klatek. W cztery K dwadzieścia pięć lub trzydzieści klatek możemy skorzystać z cyfrowego zooma. Ponieważ mamy tutaj dwadzieścia megapikseli, to kamera może wykorzystać mniejszą część matrycy do nagrywania w cztery K, tworząc w ten sposób tak trochę sztucznie zoom. I o ile ten czterokrotny wygląda średnio, tak dwukrotny jest zupełnie używalny. Mamy dużo szczegółów i nie jest ani zaszumiony, ani przeostrzony. W cztery K pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt klatek nie możemy robić już owego zooma, ale to między innymi dlatego, że kamera już tutaj korzysta z kawałka matrycy, przez co mamy dość sporego kropa. Dla kogoś takiego jak ja, gdzie głównie nagrywam w pięćdziesięciu klatkach, no to troszkę szkoda, że jest ten crop, Ale z drugiej strony dobrze, że w ogóle te pięćdziesiąt klatek jest, choć w tym przedziale cenowym i w dzisiejszych czasach to raczej standard. Porównując pięć i cztery K dwadzieścia pięć klatek do cztery K dwadzieścia pięć klatek w R dwa S, różnica nie jest kolosalna, ale zauważalna. Mamy więcej szczegółów, widać to zwłaszcza na dużym kropie. cztery K pięćdziesiąt klatek wydaje się mieć więcej szczegółów niż cztery K dwadzieścia pięć klatek, co raczej się nie zdarza. W pięćdziesięciu klatkach ten krop matrycy jest po prostu obecny, przez co robi nam ten wspomniany zoom. Stąd różnica w szczegółach, gdy zrobimy identyczny krop. No dobrze, ale o ile lepsza jest ta kamera w porównaniu do poprzednika? Ilość szczegółów nie jest jakaś dużo większa, nawet gdy porównujemy do pięć i cztery K, ale mamy tutaj wyraźnie mniejsze szumy. Wielkość pikseli w nowym R jest większa, co na pewno ma na to wpływ. Większą różnicę zobaczymy, porównując cztery K w pięćdziesięciu klatkach w obu dronach. Nocą różnica staje się oczywista. Pokusiłem się nawet o porównanie do Phantoma cztery Pro, który również ma jednocalową matrycę. Poczciwy Phantom nadal daje bardzo ładny obraz, ale na moje oko R dwa S wygląda lepiej. Na nieco mniejszym I S O, żeby dać staremu R dwa szansę, obraz z poprzednika ma wyraźnie mniej szczegółów i więcej szumów. Oczywiście szczegóły to nie wszystko, ważne są tutaj też kolory oraz zakres tonalny, a jak wiemy, seria R ogólnie z zakresem tonalnym nie miała po drodze, no chyba że mówimy o trybie H D R, który nadal jest spoko, ale nie mieliśmy kompletnie kontroli nad tą kamerą, no i działał tylko w cztery K dwadzieścia pięć i trzydzieści klatek. W nowym R dwa S mamy możliwość włączenia dziesięciu bitów, co wiadomo, znacznie poprawi zakres tonalny i możliwości gradingu w postprodukcji. Te dziesięć bitów włączają się automatycznie po wejściu w tryb log lub H L G. Jeśli chodzi o fotografię, no to nie jest to moja działka, ale Bartek na tym się zna i co nieco o tym opowie.
Cześć Wam, dzisiaj troszkę z innej półki, mianowicie mamy Mavica R dwa i R dwa S. Dodatkowo mamy też parę zdjęć z Phantoma cztery, ale przejdźmy najpierw do tego pierwszego. Mavic Air dwa. Jak pamiętacie, były malutkie problemy, jeżeli chodzi o taką jakby rybkę, tylko że w drugą stronę. Czytaj, na rawie mamy ładne, czyste zdjęcie, mianowicie na J P G u jakby nam uwypuklało to zdjęcie. Inaczej mamy w R dwa S, na zdjęciu tego w zasadzie nie ma. Jedyny minus, może nie tyle minus, co może być dla niektórych plusem, w rawach robi nam się winieta. Ciemna winieta. Mamy J P G a w zasadzie tego samego zdjęcia, który nie ma winiety. I według mnie dużo lepiej poprawione zostały rawy, jeżeli chodzi o samą korekcję. Mianowicie rawa jak przerobimy, już tak jak ewentualnie chcemy, żeby on wyglądał, i zastosujemy te same ustawienia do J P G a, to w miarę nam się to nie rozjeżdża. Może nie aż tak się rozjeżdża jak w Mavicu Air dwa. To są te same ustawienia, co na tym zdjęciu. Przejdźmy może do zdjęć nocnych. Specjalnie wybrałem zdjęcia z mniej więcej takimi samymi ustawieniami. I S O sto, dwie sekundy i tutaj mamy tak samo Mavic Air I S O sto, dwie sekundy.
Na przybliżeniu, na dwóch sekundach delikatnie Air dwa S nam rozmywa, no ale nie ma się co oszukiwać. Mavic Air dwa tak samo zrobi. Inaczej ma się to przy jednej, e, przy jednej czwartej sekundy. Tu mamy fajnie, w miarę czysto, nieruszone. Mavic Air dwa przy jednej czwartej sekundy. Całkiem sympatycznie, całkiem sympatycznie nam to wychodzi. Przejdźmy jeszcze do Air dwa S, do zdjęć. Mamy bardzo ładne miasto, o którym pewnie yy, nieraz słyszeliście od Szczepana. Po obrobieniu zdjęcie całkiem fajnie wygląda, tak samo jeżeli chodzi o J P G. Nie robi nam tej, nazwijmy to kolokwialnie, bulwy na środku. W Mavicu Air dwa niestety mamy bulwę. Dla porównania jeszcze nocne z Phantoma czwórki. Tu mamy przy dwóch sekundach. Jeżeli coś z tego wyciągniecie, to powodzenia. Przy jednej czwartej sekundy jest zdecydowanie lepiej. Yy, trzeba też brać pod uwagę to, że Air dwa S mamy kamerę osiem milimetrów, przy Mavicu Air dwa mamy pięć milimetrów, przy Phantomie tutaj akurat była dziewiątka. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem.
Pozostała kwestia czasu lotu. Dron jest cięższy, a bateria ta sama. Sam producent mówi tutaj, że dron lata krócej i faktycznie da się to delikatnie odczuć. W R dwa u mnie wychodziło jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć minut, w zależności od tego, jak latałem, jaka była temperatura czy siła wiatru. Tu mam wrażenie, że jest minimalnie krócej, ale szczerze ciężko to zmierzyć. Czy ktoś się tu spodziewał rewolucji? No, ja myślę, że nie. Samo D J I, tak jak już mówiłem, nazwało tego drona R dwa S, a nie R trzy. Bo w zasadzie no, to jest ta sama buda, praktycznie ta sama obudowa, ta sama aparatura. Jedyne, co się tak naprawdę różni, no to te czujniki oraz kamera. No, mamy tutaj teoretycznie ten nowy OcuSync, nowy Active Track i tak dalej, ale umówmy się, to działa bardzo, bardzo podobnie i raczej to są takie zmiany kosmetyczne. Zatem ja osobiście uważam, że jedyne takie najważniejsze zmiany, jakie tu są, to te czujniki i kamera. I pomimo tych kilku kompromisów, na jakie poszli, żeby zmieścić się w tej wadze, jak chociażby zmienna przesłona, czy ten Galileo, czy jakieś takie drobniejsze pierdoły, to to wciąż jest naprawdę świetna opcja, bo w takim rozmiarze, czyli w rozmiarze, który mieści się w kieszeń na mały obiektyw w plecaku, mamy jednocalową matrycę, pięć K w trzydziestu klatkach, cztery K w sześćdziesięciu klatkach, dziesięć bitów, daleki i stabilny zasięg, także naprawdę upchali tutaj sporo w takim, no mimo wszystko małym rozmiarze. No właśnie, rozmiar. Czy to jest dalej taki dron pomiędzy czymś wakacyjnym a profesjonalnym? Trochę tak, trochę nie, bo mówię, ta kamera naprawdę robi fajny obrazek, ale myślę, że on nadal jest czymś pośrodku. A skoro tak, to biorąc pod uwagę, jakie mamy tutaj funkcje, parametry kamery i tak dalej, To jestem ciekaw, co pokaże Mavic Pro trzy. Na pewno pojawi się więcej testów związanych z tym dronem i niezależnie czy kupujecie tego, czy miniacza, czy jakiegokolwiek innego, to polecam sklep go hero kropka p l, który już od dłuższego czasu wspiera ten kanał. Dzięki temu mogę Wam robić niezależne i niesponsorowane recenzje. Wpiszcie hasło Gadżet for you w pole uwagi, a dostaniecie dobrą niespodziankę. Nie mogę Wam powiedzieć, co to jest, ale zapewniam, to nie jest długopis i na pewno przyda Wam się do drona. Polecam obejrzenie tego materiału, tutaj mówię więcej o poprzedniku tego drona. No i oczywiście czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie na temat tego drona. Zapraszam na mojego Instagrama oraz grupy na Facebooku. No i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!